Moi znajomi z Artlista i z Artgrida poprosili mnie, abym was poinformował i zaprosił jednocześnie do wzięcia udziału w montażowym challenge'u. Wystarczy tylko, że wykorzystasz ujęcia z Artgrida i muzykę z Artlista i zmontujesz z tego wymyśloną reklamę, albo wymyślony zwiastun filmowy, albo wymyślony teledysk. Spokojnie, jeżeli nie masz jeszcze Artgrida ani Artlista, możesz po prostu założyć konto i pobierać materiały z znakiem wodnym. A w puli jest do zgarnięcia prawie 300 tysięcy złotych, bo nagradzane są 4 miejsca w każdej z 3 kategorii. A to wszystko oczywiście dzięki sponsorom, którzy nagradzają zwycięzców takimi rzeczami jak Blackmagic Pocket 4K, zestaw lamp nanlite, gimbal Zhiyun, ekran, Rode mikrofony, tyczki, slider Rhino, Insta360, a także subskrypcje, Artlist, Motion Array, Artgrid, to wszystko i wiele innych. Na dole strony dla inspiracji możecie zobaczyć zwycięskie filmy z poprzedniego roku. A jak wziąć udział w konkursie? Po pierwsze, wchodzisz na ageditchallenge.io i pobierasz swój zestaw kitowy. Następnie stwórz film używając tylko Artgrida i Artlista. Możesz użyć voice-overa, czyli nagrać off. Potem renderujesz film, wrzucasz na swojego YouTube'a. W tytule filmu musisz użyć słowa Artgrid and Artlist Edit Challenge oraz hashtag AGeditchallenge. A, możesz też zdobyć punkty bonusowe. Stwórz kwadrat i na górę wklej swój gotowy film, a na dole linię czasu. Wtedy wrzuć na swojego Instagrama też z hashtagiem AGeditchallenge i oznacz Artgrida i Artlista. Twoje dzieło filmowe będzie oceniane pod względem kreatywności, pod względem umiejętności opowiadania historii oraz pod względem edycji. A w jury zasiada m.in. Ryan Connolly, znany z film Riota. Była to jedna z moich inspiracji do stworzenia Movie Kamery. Konkurs ten rozpoczął się 23 sierpnia i trwa do 23 września. Wszystkie szczegóły dotyczące tego konkursu znajdziecie w linku pod filmem. Okej, stwórzmy reklamę! Zacznijmy od koncepcji, od pomysłu. Najlepiej zawęzić sobie temat. Ja osobiście uważam, że reklamy telewizyjne są dość nudne. Mało jest w nich emocji człowieka. Dlatego wymyślimy sobie... Zacznę natomiast od znalezienia muzyki, bo ona na pewno mnie zainspiruje i stworzą się dalsze obrazy. A potem tekst. Co do muzyki, oczywiście wykorzystujemy tutaj platformę Artlist. Artlist jest to platforma dla videomakerów, dla twórców z bazą muzyki, są też również dźwięki. Płacisz tutaj abonament raz do roku i masz dostęp do masy utworów. I są to utwory wyselekcjonowane, gdzie łatwo je znajdziesz. Są to utwory stworzone przez artystów z całego świata i najlepsze jest w tym wszystkim to, że pobierając taki utwór otrzymujesz licencję do wykorzystania wszędzie. Poruszanie się tutaj jest banalnie proste, wybieramy sobie kategorię. Ja myślę, że zaczniemy sobie wyszukiwać ten utwór od instrumentu. Chciałbym, aby ta reklama była taka poruszająca, chwytała za serce, piano, aby tutaj właśnie były klawisze. I zobaczmy, tu już coś pobierałem.
No to jest super. Poszukajmy może jednak czegoś z kategorii love i może już bez pianinka. I nadajmy tematykę commercial, robimy reklamę. Tylko tutaj są słowa, ale znajduje się również wersja instrumentalna. Mi się to podoba, to ma w sobie jakąś taką fajną energię w tle. Oczywiście skrócimy sobie, bo te utwory trwają po 3-4 minuty, ale my sobie je jakoś dopasujemy. To jest całkiem fajne. Widzę, że to pobrałem 30 września 2020. Nie kojarzę, abym wykorzystywał ten kawałek. Ja najczęściej robię tak właśnie, że pobieram kilka utworów, nawet czasami 6-7, wrzucam na linię czasu pod film i sprawdzam, który mi najlepiej leży. To jest fajne jeszcze w Artliście, że licencja tutaj nie przepada, jak zakończysz subskrypcję. Zawsze jest ona już na zawsze dla ciebie. Ja myślę, że mamy to. Mamy trzy fajne utwory. Drugą rzeczą jest właśnie napisanie tekstu. Może być kimkolwiek zechcesz, tak mówią. Strach jest częścią natury, ale presja jest tylko iluzją. Okej, słuchajcie, napisałem tekst, on jeszcze pewnie się zmieni. Nagram go, w sensie głos, voice over, dopiero pod sam koniec, jak już będzie niemalże gotowy film, żeby wiedzieć, jak intonować. Teraz przejdźmy do poszukiwania ujęć. Najfajniejsze jest to w Artgridzie, że właśnie klikając na jedno ujęcie, to nie jest jedno ujęcie, to jest jedno z wielu ujęć, które tworzy całą historię. Jest i detal, jest szeroki kąt przeważnie, więc możemy naprawdę budować tutaj historię. Abonament $300 rocznie, dostęp do ujęć w HD nielimitowany oczywiście. Licencja pozwala na wykorzystanie tych ujęć dosłownie wszędzie na platformach, jakich Ci się podoba. Do tej bazy są praktycznie codziennie dodawane nowe ujęcia. I co ciekawe, właśnie wróćmy jeszcze tutaj, przy tym najwyższym abonamencie masz dostęp do rawów i logów, więc możesz te ujęcia koloryzować. One są nakręcone na kamerach Red, na kamerach Arri, Blackmagic. Wejdziemy sobie tutaj, to jest na Blackmagic Pocket 4K. To ujęcie jest nakręcone na Phantomie Flex, no tak. To ujęcie jest na przykład na Red Ravenie nakręcone. A to ujęcie jest nakręcone na Arri Amira. Tutaj sobie możecie wybrać tematykę, rodzaj. To jest super, świetnie pokategoryzowane. Pamiętajcie, że jeżeli nie macie tej subskrypcji i nie potrzebujecie, możecie pobrać sobie to ujęcie po prostu logując się z watermarkiem i nadal brać udział w konkursie. To jest piękne. Dodajemy sobie je do koszyka, wchodzimy na koszyk, checkout, my footage i możemy sobie tutaj już teraz wybrać. Dobra, dajcie mi kilka minut i ja w tym czasie pozbieram ujęcia i pościągam je do siebie na dysk. No, może kilkadziesiąt minut. Wrzuciłem wszystkie wybrane klipy na linię czasu, więc zrobię teraz dość dużą selekcję. Wybrałem artystów, wybrałem też zawody, wybrałem też ujęcia, gdzie są ludzie razem. Wybrałem też dwa kawałki, które połączyłem ze sobą, początek i koniec, tutaj nawet na trzy części podzielone.
Bardzo fajny utwór, ale jest dość poważny. Drugi to jest ten, zastanawiam się nad jednym albo nad drugim. Dobra, zróbmy teraz selekcję i zacznijmy to jakoś logicznie łączyć w całość. Pozwolicie, że zgaszę światło, które mnie trochę razi. Łatwiej się skupić, kiedy nic nie rozprasza. Zrobiłem selekcję, z 15 minut została minuta 45. Chciałbym, aby reklama zaczynała się czymś przyjemnym, jakimś przyjemnym ujęciem. Za mocne. Teraz wrzucam wszystko na jedną linię i będę skracał i usuwał ujęcia, które nie mogą wejść ze względu na ograniczoną ilość czasu reklamowego, emisyjnego, że tak powiem. I za chwilkę zaczynamy nagrywać voice over. I nagrywamy. Raz, dwa, trzy i. Możesz być kimkolwiek zechcesz.
Możesz kimkolwiek chcesz.
Tak mówią. Ok, moi drodzy, zrobione, gotowe. Zrobiłem jeszcze tutaj delikatną korekcję kolorystyczną, żeby ujęcia pasowały do siebie barwą. Ok, zobaczmy, co wyszło. Możesz być kimkolwiek zechcesz, tak mówią. Ale przecież życie jest za krótkie, aby wszystkiego się nauczyć. Strach jest częścią natury, a presja tylko iluzją. Możesz iść pod prąd albo lecieć z wiatrem. Nie musisz posiadać żadnego talentu. Nie szukaj szczęścia, bo już je masz. Together Mobile. Jesteśmy razem.
Jestem bardzo, bardzo ciekaw, co stworzycie, dlatego serdecznie Was jeszcze raz zapraszam do udziału, do wzięcia udziału w tym challenge'u. Bardzo serdecznie dziękuję Wam, drodzy widzowie, że tu jesteście, że łapkujecie, komentujecie. Również bardzo serdecznie dziękuję ekipie Artlista i Artgrida za tą współpracę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć!